Witam wszystkich serdecznie na kanale qharon motovlog w kolejnym odcinku. Dzisiaj, e, kochani, przedstawiam Wam Junaka sto dwadzieścia trzy. To jest już jedna z pierwszych konstrukcji, która się pojawiła na naszym rynku, e, Junaczka. Film tak naprawdę o nim kręcę nie bez powodu, nie bez przyczyny. Otóż w ostatnim filmie o Junaku e, M dwanaście Vintage w komentarzach pojawiło się bardzo dużo takiego hejtu mm, dotyczącego chińskich produkcji. Wiele komentarzy, bardzo takich negatywnych. Oczywiście wiele osób bardzo doceniło materiał, za co dziękuję. Za te negatywne komentarze też dziękuję, bo stały się przyczynkiem do tego, żeby właśnie nakręcić odcinek pokazujący, że siedmioletni junak użytkowany wprawdzie od kilku lat sporadycznie, ale wcześniej, wcześniej dosyć intensywnie, jest w stanie jeździć. Cały czas dobrze wygląda. Tym bardziej, słuchajcie, że jest to motocykl, który stoi od siedmiu lat, lato, zima, wiosna, jesień na podwórku, nieprzykryty, czego jestem świadkiem, bo nieraz go widywałem. Udało mi się nawiązać kontakt z Pawłem, tutaj właścicielem. Chodź Paweł do mnie, <laughs> cześć.
Cześć.
Poznajcie Pawła, to jest właściciel.
Witam.
No i Paweł, zanim standardowo przejdę do omówienia takich warunków technicznych danych motocykla, bo to zawsze, zawsze robię, to chciałbym, żebyś opowiedział w ogóle o, o tym motocyklu tak po swojemu, powiedział mi od, dokładnie od kiedy go masz, to już wiemy, że siedem lat, ale w ogóle jak to się stało, że go, że go nabyłeś, co było takim dla ciebie impulsem właśnie do zakupu?
Przepisy zmieniły się. Była możliwość, że po prostu bez robienia kategorii A mogłem zacząć normalnie jeździć sto dwudziestą piątką. W sumie to był jedyny taki powód. Znalazłem go na Allegro. Zakupiłem go za cztery tysiące dwieście złotych.
Powiedz mi, czy jakieś większe problemy, jakieś usterki, coś się w nim zadziało, coś zmodyfikowałeś, zmieniłeś?
Tak, rzeczy eksploatacyjne.
Aha, czyli rozumiem, że żadnych takich, nigdy cię nie zawiódł, nie stanął ci na drodze.
E, nie, nie, absolutnie. E, jedynie z takich rzeczy eksploatacyjnych to wymieniałem e, przy przebiegu siedmiu tysięcy tylnią oponę oraz cały napęd, bo już naprawdę nie domagał. A tak to naprawdę, e, tak, świeżynka jest, no.
Rozumiem, czyli napęd jest w tej chwili świeży, świeżo założony.
E, a tak z takich modyfikacji to zamontowałem te gniazdo U S B, podgrzewane manetki.
Dobra, a powiedz mi spalanie, takie już użytkowe, jako użytkownika kojarzysz?
Jak miałem jeszcze oryginalną y, iglicę, Praktycznie można było zrobić na całym baku pięćset kilometrów.
siedemnaście litrów od razu mówię bak.
No. E, ale już się bałem <laughs> jeździć, bo chciałem go do sucha wypompować. No ale jednak sobie to odpuściłem. Bo tak miałem, miałem takie pomysły, żeby wziąć może jeszcze jakąś butelkę, <laughs> jakiś karni-, ten karnister, tak.
Aha, ze sobą wozisz, tak, tak, tak. No.
E, ale wymieniłem e, tą głowicę i naprawdę moc wzrosła, ale też i spalanie. I od tamtego czasu już przestałem w ogóle na to patrzeć, ile, ile on generalnie spala. Jest większe spalanie, ale też i kultura pracy y, wzrosła.
Ja. Jasne.
Bo miał to do siebie, że y, przy stu na godzinę było lekkie szarpanie.
Paweł, y, jeszcze jedno mam pytanko, bo miejsce, które tutaj pokażę teraz y, i nasze spotkanie w nim jest takie nie, nie, nieprzypadkowe. Powiedz mi, gdzie jesteśmy i dlaczego to miejsce jest takie wyjątkowe?
E, e, znajdujemy się obecnie nie na parkingu, tylko na zatoczce, gdzie myśliwce, e, głównie niemieckie, e, w czasie okupacji miały swoje lotnisko e, w tym miejscu jako pas e, e, zapasowy. E, Za komuny nazywało się Dol. Drogowy odcinek lotniskowy.
Czyli jest to, jest to ten fragment ulicy, który tu widzimy, za, po którym właśnie będzie jechało auto. To rozumiem, że jest to tylko wyremontowany już w czasach obecnych e, fragment e, pasu startowego wybudowanego w czasie drugiej wojny światowej.
Tak, w czterdziestym pierwszym przez Niemców.
W czterdziestym pierwszym roku.
To było generalnie jakby wszystko połączone razem z lotniskiem na Babich Dołach, które też w sumie Niemcy wybudowali. No i trzecie lotnisko mieliśmy na terenie Rumi, tak? Cywilne, które w okresie międzywojennym powstało. I co chciałem pokazać, te płyty betonowe to jeszcze są oryginalne. Kiedyś ta cała droga, jeszcze do dwa tysiące dziesiątego roku, była wyłożona tymi płytami, ale w dwa tysiące dziesiątym roku e, zaczęto e, robić generalny remont i zwężono drogę do e, standardów e, klasycznej drogi, tak?
Witam Was, kochani, w kolejnym ujęciu i zapraszam do omówienia danych technicznych. Standardowo. Zaczynamy od silnika. Silnik pojemności oczywiście sto dwadzieścia, dokładnie cztery centymetry. W mojej ocenie to jest silniczek na licencji Hondy C B, bardzo znany z tamtych czasów produkcji, generujący moc jedenaście przecinek, niespełna dwa, jedenaście przecinek dwa konia mechanicznego. Moc tą osiąga przy ośmiu tysięcy obrotów. Oczywiście zobaczcie, lagi klasyczne, standardowe, z przodu tarcze, zacisk dwutłoczkowy, koło osiemnastocalowe, opona dziewięćdziesiątka.
E, silnik posiada też, wracając do tego, e, wałeczek wyrównoważający, także te drgania, e, co jeszcze będziemy mogli potwierdzić w takim krótkim teście, e, potem jeżdżąc nim, e, z tego co wiem, nie są jakoś tutaj mm, przerażające i nie, nie, prze, nie przechodzą na, na ridera. E, tylni hamulec, tylnie koło, tylnie zawieszenie. No, zawieszenie jest oczywiście klasyczne, sprężynowe, chociaż z regulacją gazową. E, oczywiście regulacja sprężyny też jest. E, z tyłu hamulec, e, mam nadzieję, że to będzie widać dobrze, bo mi tutaj mocno słońce świeci. Dzisiaj jest piękna pogoda, ale jest też dwutłoczkowy, tarcza wentylowana, e, opona sto dwadzieścia, szerokość akurat tutaj jest wymieniona na kostkową, bo wiem, że Paweł troszeczkę się porusza w takim delikatnym offroadzie, jakieś lasy, jakieś pias-, piaski. Bardzo mm, no, fajna lampa. Lampa jest LEDowa, także zobaczcie, sprzed siedmiu lat widzę, że kierunkowskazy też są LEDowe. Kierunkowskazy są wymienione. Zobaczcie, oczywiście standardowo jak w tych produkcjach jest jeszcze nóżka, stopka centralna, także naciągania łańcucha, jakieś kwestie właśnie wymiany koła tutaj są bardzo ułatwione. Bez problemu. Mamy też kranik do odcięcia i do pewnie rezerwy, który nam załącza te trzy pozycje paliwa. Masa własna motocykla, zanim jeszcze przejdziemy do zegarów, to jest zaledwie sto dwadzieścia kilogramów, a jego nośność maksymalna sto pięćdziesiąt. Także jeżeli mamy dwie w miarę szczupłe osoby, no to spokojnie można do tego limitu, a pewnie nawet trochę go przekraczając, e, spokojnie zabrać. E, to jest też taki standard w, nazwijmy to, chińskich produkcjach. E, te sto pięćdziesiąt kilogramów to jest, z tego co pamiętam, nawet w Junaku M szesnaście było dokładnie tak samo. No i dobrze, kochani, e, zobaczcie, licznik bardzo klasyczny, wskazówkowy, analogowy. siedem tysięcy kilometrów w tej chwili ma ten motorek przejechane. E, tutaj e, Paweł ma grzane manetki, e, jeszcze doło-, dołożone gniazdo U S B. Też dostałem informację, że e, przez pewien moment w tym junaczku był zamontowany e, czujnik, zresztą on chyba jeszcze dalej jest, natomiast sam jego licz, wskaźnik od niego jest zdemontowany, to jest czujnik temperatury oleju.
I to tyle z takich bardzo podstawowych rzeczy. Natomiast chcę Wam jeszcze pokazać tak szczegółowo. Zobaczcie, bo to jest ważne. Ten motocykl ma siedem lat. Wiele było mowy o tym, że <laughs> te motocykle nie przetrwają i na pewno nie, nie, nie przechodzą próby czasu. Natomiast nawet patrząc po kolektorze, tak, po wyjściu na rurę, to wszystko tutaj nie jest ani jakieś mega pognite.
Przepraszam.
Spawy są ok, tak Paweł?
E, przepraszam, tłumik był malowany.
Tłumik był malowany.
Nie wspomniałem o tym. <clears throat>
No okej, natomiast tak czy owak, yy, pewnie nie był malowany w tym roku, bo już też widzę, że, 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 że to...
Nie, nie, dobre dwa lata temu. I to cały czas pod chmurką stoi.
No, dokładnie.
Był malowany z tego powodu, że bebechy były wyciągane z tłumika. I trzeba by było po prostu już pomalować po całości, żeby odświeżyć, nie?
Jasne. Jasne. No to są takie normalne zabiegi pielęgnacyjne, tym bardziej w motocyklu, słuchajcie, który stoi przez y, cały czas na, na podwórku.
Tak.
Oczywiście jest to model y, na gaźniku.
Tak.
Y, Pewnie dzisiaj, gdyby był do dzisiaj produkowany, byłby już na wtrysku, bo nie byłoby innej możliwości. Ale tu mamy klasycznie, tak go Wam pokazuję jeszcze, żebyście zobaczyli.
Klasycznie.
Oczywiście widać, że jest to motocykl używany, widać, że on jest, nie jest motocyklem, na którym ktoś stoi go do pieści ze szmateczką, ale to bardzo dobrze, bo właśnie taki motocykl chciałem Wam dzisiaj pokazać. Natomiast nie można powiedzieć, że ten motocykl jest w złym stanie też jakimś optycznym, tak? On nosi takie normalne ślady użytkowania i nie rzuca mi się tutaj nic takiego w oczy, co można byłoby powiedzieć, że jest dramatyczne, czy, czy jakoś tam nad wyraz zużyte. Także z tym Was zostawiam do następnego ujęcia, a w następnym ujęciu pokażę, jak wygląda na nim motocyklista i odpalimy sobie ten motorek, żebyście mogli go posłuchać, a następnie przejdziemy do testu zjazdy. No dobra, kochani, witam Was w kolejnym ujęciu. Teraz pokażemy, jak wygląda na nim rider. Paweł, zapytany e, e, przeze mnie, mówi, że ma metr siedemdziesiąt trzy wzrostu, waży dziewięćdziesiąt kilo. Więc zobaczcie, tak wygląda na nim dorosły mężczyzna o tych parametrach. I odpalamy.
Przejechać się? Tutaj?
Pewnie.
Także tak on chodzi, tak, tak, tak wygląda się na nim w czasie jazdy. Możecie sobie odnieść, gdyby ktoś kiedyś z Was chciał sobie taki motorek sprawić, to macie jakiś punkt odniesienia. A teraz zapraszam, kochani, na krótki test z jazdy, z prędkości maksymalnej, z przyspieszenia i z moich... Witam Was serdecznie w kolejnym ujęciu. Zaczynamy test z jazdy. W międzyczasie zrobimy prędkość maksymalną i przyspieszenie. No dobra, jestem pierwszy raz na tym junaczku, więc zobaczymy. No dobra, słuchajcie, pierwsze wrażenia, trochę dla mnie jest za bardzo schowana ta e, dźwignia e, zmiany biegów, ale to może być efekt jakiejś przygody. Tak mi się wydaje, bo ona chyba aż tak bardzo nie powinna być schowana. A ja jestem w butach sztywnych od e, motocykla sportowego typowo i nie za bardzo jestem w stanie to wyczuć. E, jeśli chodzi o wałek wyrównoważający, to mogę wam powiedzieć, że nie jest źle. Tutaj się jakoś specjalnie mi nie, mi się nie, te, te wibracje nie przenoszą, aczkolwiek są odczuwalne, tak? Są odczuwalne na pewno. Pojedziemy sobie troszeczkę w stronę Redy. No ja w tej chwili jadę z manetką otwartą na maksa, ale jadę pod wiatr, także zobaczymy, czy w drugą stronę on osiągnie tą setkę, bo na razie do setki jeszcze troszeczkę brakuje. Mamy dzisiaj tak piękną pogodę, słuchajcie, jest y, przed dziesiątą rano, sobota, i powiem wam, że już jest ponad dwadzieścia stopni, więc wybaczcie mi, że jadę sobie zwyczajnie w podkoszulku, ale jedną z najgorszych rzeczy dla mnie to jest po prostu przegrzewanie się do wieczna na motocyklach i jak nie muszę i mogę sobie zrobić od tego odpust, to choć wiem i narażam się na wasze uwagi, ale po prostu no lubię, lubię poczuć ten wiatr nie we włosach, tylko na podkoszulku, to jest coś pięknego. Za długo w tym sezonie czekałem na te ciepłe dni, żeby sobie raz na jakiś czas nie przejechać się tak po prostu w krótkich rękawkach. Ale nie polecam, nie namawiam nikogo. Absolutnie.
O, pojedziemy sobie tutaj w lewo przez taką dzielnicę, żebyście mogli domków jednorodzinnych, żebyście sobie mogli też popodziwiać przy okazji kaszubskie wiochy, które oczywiście ja patriotycznie powiem są najpiękniejsze hopki, no ale w motocyklu to nigdy nie jest problem. E, powiem wam, że jeżeli chodzi o pozycję, no to jest taka krzesełkowa, tak? Choć nogi idą lekko mi do góry, ale ja jestem troszeczkę wyższy od Pawła. I pewnie jak się ma poniżej metr osiemdziesiąt, to te nogi mogą już w kolanach opadać na nim. Natomiast jest bardzo wygodna. No, yy, czuć, że to siedzisko tutaj jest już takie wysiedziane i pewnie jakaś kosmetyka by mu się przydała pod kątem yy, na przykład wymiany gąbki. To na pewno, bo gdybyśmy chcieli teraz yy, pojechać w długą trasę, no to myślę, że już po kilkudziesięciu kilometrach dałoby się nam to we znaki. To na pewno. Od razu mówię, kochani, dzisiejszy test będzie taki dosyć krótki, jeśli chodzi o jazdę, bo Paweł nie ma aż tak dużo czasu i też wyczułem, że żebym mu za bardzo przeszkadzał w jego planach, więc nie chcę, nie chcę za długo jeździć, ale pojedziemy jeszcze na słynne Mechelinki. Nad samą wodę was zabiorę. Pokażę wam nowe molo. Już nie takie nowe, już kilka lat to molo jest. Dobra, idziemy. Ależ to idzie. Nie no, żartuję. Przyspieszenie takie, powiedziałbym, normalne jak na sto dwudziestkę piątkę rodem z Chin. Czyli wiecie, czego nie urywa. Niemniej jednak spokojnie jadące auto, spokojnie można sobie bez jakichś tam stresów <clears throat> wyprzedzić. Nie wiem, jak brzmiał wcześniej ten tłumiczek, ja go troszeczkę słyszę z swojej perspektywy w kasku. No Paweł mówi tutaj właściciel, że jest głośniejszy na pewno niż był. I to dobrze, bo takie zupełne odkurzacze to bezgłośne to, to żadna frajda.
O, ruszyłem kierownicę, chyba jest lekko niedokręcona. O, ale to jest dobry, dobry motyw na delikatny hejt. Tylko że to nie jest wina raczej Chińczyków, a Pawła, o czym mu powiem jak wrócę, że dobrze by było tutaj imbusami troszeczkę tą kierownicę dokręcić. O, tu jest zakaz wjazdu, nie dotyczy mieszkańców, nie dotyczy... No dobrze, ale ten kawałek dla potrzeby filmu, żeby wam pokazać piękne morze, to zrobię, już się chyba nic nie stanie. No i zobaczcie, piękne molo, ludzie na plaży, praktycznie flauta, nic się nie dzieje, zero fali. Oczywiście w sezonie tutaj ludzi będzie znacznie, znacznie więcej. Dlatego teraz jeszcze względnie można przyjechać tutaj i mieć spokój, jeśli ktoś na tym, jeśli komuś na tym zależy. No dobra, to co? Wracamy. Motocykl jest bardzo zwrotny, bardzo leciutki, słuchajcie, on tutaj, no powiem wam, że te sto dwadzieścia kilogramów jego to się czuje, a, a w zasadzie nie czuje. Jest taki rowerkowy i to jest fajne, no na pewno do takich miejskich przemieszczań się, ewentualnie na jakąś krótką trasę, no to na pewno stanowi to dużą zaletę, bo nie walczymy z tym sprzętem. No, ma to swoje oczywiście minusy, takie jak podatność na wiatr, na wszelkiego rodzaju nierówności na drodze, które też dużo bardziej nami <clears throat> przez to rzucają. Niemniej jednak motocykle tej klasy bardzo często kierowane są dla, <clears throat> powiedzmy sobie, albo rozpoczynających przygodę motocyklową riderów, albo do ludzi, którzy po prostu nie mają specjalnego doświadczenia, bądź jakoś mieli bardzo długą przerwę, bądź nie chcą tych kilometrów za dużo robić, więc to też wiele rzeczy ułatwia. Dobra, wyjeżdżamy na taką bardziej główną drogę. No i zobaczymy, jak on sobie poradzi. Tu mam dosyć mocno pod górkę. Troszkę go przycisnę. osiem tysięcy obrotów. O, teraz on ma tą swoją moc maksymalną. Tych szalonych nieco ponad jedenastu koni.
Bardzo długi ma skok na manetce. Powiem wam, że aż musiałem zmienić pozycję ręki, żeby ją pociągnąć dalej. Tu jest cały czas pod górę. No, on jedzie to osiemdziesiąt na godzinę spokojnie. Dopędziłem, jak widzicie, auto. Teraz czterdzieści kilometrów na godzinę i przyspieszam na czwóreczce, żeby zobaczyć elastyczność silnika. Troszkę jednak tutaj chodzi ciężko, ten, nie jestem przyzwyczajony, ten, yy, ta klamka od sprzęgła. Można by było też nad tym popracować. No ale tak jak mówię, jeździmy dzisiaj, testujemy starą, mocno starą yy, konstrukcję trzymaną na podwórku, zima, lato, wiosna, jesień. Także tutaj na pewno ten motocykl będzie miał tego typu, właśnie zakładałem bolączki, jakieś nieprzesmarowane linki, jakieś właśnie ciężej chodzące klamki przez to. Też Paweł mówił, że on niejedną glebę ucząc się zaliczył na tym motocyklu, stąd przypuszczam właśnie ta schowana bardziej niż standardowo powinna być dźwignia zmiany biegów. No i piękne kaszubskie drogi. No, on tak powiem wam w zakrętach zachęca do przeciwskrętu. Fajnie, fajnie. Nie wiem, jak będzie wyglądał ten test przyspieszenia w związku z tymi biegami, które są delikatnie mówiąc słabo dla mnie dostępne. To znaczy z tą manetką zmiany biegów. Ale postaram się coś tutaj wyrzeźbić dla was. Jak sobie tylko dojedziemy do prostej.
Na pewno powiem wam, w odróżnieniu od ostatniego filmiku, czyli od Junaka tego M dwanaście Vintage, to ta maszyna jest delikatniejsza. Widać postęp technologiczny. Yy, przez te siedem lat dużo się zmieniło. Tamtym Junakiem, <clears throat> co byście nie mówili, powiem wam, jeździło mi się bardzo podobnie, jeżeli chodzi o odczucia takie jakościowe do na przykład Hyosunga Agili. No a tutaj czuję się, że to jest motocykl budżetowy i to naprawdę się to czuje, ale nie, nie, nie czuję się tego tak bardzo też negatywnie, tylko no właśnie widać, że trzeba tutaj raz na jakiś czas dokręcić kierownicę. No ta jego piórkowata waga też pewnie nie wynika z założeń, tylko po prostu to jest wszystkiego mało, nie ma żadnych owiewek, żadnych zbędnych jakichś dodatkowych rzeczy. Dobra, zjedziemy sobie tutaj na, na prawo. Poczekamy, aż nie będzie ruchu jakiegoś większego, żebym mógł zacząć test przyspieszenia. No dobra, nic nie jedzie. No to śmigamy. Robimy test przy, yy, przyspieszenia. Zapraszam. No dobra, kochani, mi się chyba tej stówki na nim nie, nie uda rozwinąć. Potem jak będę przeglądał materiał, to zobaczymy, gdzie, jaką prędkość maksymalną osiągnąłem, bo wydaje mi się, że jednak w tamtą stronę było lepiej, troszeczkę. Niewiele, ale było.
No i tyle, kochani. Zjeżdżam. Dziękuję Wam bardzo. O, kolejny tym razem romecik, chyba K jeden. Albo, albo soft chopper. To jest chyba soft chopper. Także <laughs> zrobił nam się mały zlot. Dziękuję Wam serdecznie. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam i do następnego razu.